I, I tak jest zawsze. Cześć chłopaki. I tak jest zawsze, co nie? Prawda, że tak jest zawsze? Dorośli w weekendy się bawią, a my, żeby mieć lekcję w poniedziałek, musimy sobie krzesełka przynieść. Szok, niedowierzanie, wstyd.
Siema, siemano.
Cześć Wojtek, prosiłeś krzesełka?
Chyba ty.
Siadaj, zaraz pani przyjdzie. Dzień dobry. Dzień dobry, proszę pani, cóż za piękny dzień, nieprawdaż?
Prawdaż.
I aż przykro patrzeć, że w tak piękny dzień Marek od Tomka przepisywał pracę domową na przerwie.
Dobrze, siadajcie. Mamy sporo zaległości. Na początek lista obecności. Adam?
Jestem tutaj, proszę pani.
Dobrze, idźmy dalej. Kopczyński. Ale panie Kopczyński, ile ja razy mówiłam, że na lekcji nie jemy?
No przepraszam.
Ujęło mnie twoje przepraszam. Proszę więcej tego nie robić. Kowalewski.
Proszę pani, Kowalewski razem z Nowakiem zostali wyrzuceni ze szkoły i słusznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Marysiu.
Dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dlaczego się spóźniłaś?
Bo do kotłowni przywieźli świeży koks.
Wcale, że bo nie, Adam.
Nie dokuczaj jej.
Jechałem autobusem do szkoły i podciągałem się na drążku i tak mnie to wciągnęło, że pojechałem na pętlę.
Siadaj.
Właśnie nie siadaj. Dlaczego się pani nie zapyta Marysi, czemu jej rodziców nie było na wywiadówce?
No właśnie miałam pytać. Dlaczego?
No bo rodzice pojechali na zawody w podnoszeniu ciężarów.
O, i które to tam miejsce zajął?
Niestety drugie.
Znowu wygrał ten Rosjanin Siergiej?
Nie, mama. Znaczy, tam było tak, że z początku faktycznie wygrał tata, ale mama tak się ucieszyła, że wygrała, y, podniosła tatę razem z ciężarem.
Dobrze, Marysiu, siadaj.
Ale pani nie wpisała spóźnienia.
Pisałam.
Ale ja widziałem, że pani nie wpisała, pani nawet dziennika nie otworzyła, ani długopisu nie wyjęła.
Dobrze, wpisuję. Spóźniona.
Weź ty się, Adam, już lepiej nie odzywaj, bo cię rzucę.
Ale jak ty mnie rzucisz, jak ja z tobą nie chodzę?
W tablicy cię rzucę.
Dobrze. Kontynuujmy. Majewski. A co, panie Majewski? Dalej nie można było usiąść? Pod same okno pan wlazł. I nie można jak reszta pana kolegów nie używać telefonu na lekcji.
Ale proszę pani, on tu nie ma żadnych kolegów.
Wcale się nie dziwię. Mazurek. No Mazurek to samo co kolega. Ile razy mówiłam, że na lekcji nie jemy? Mówiłam? Mówiłam?
Przestań się do pani tak bezczelnie śmiać.
Kolejny. Spychała. No, widzę cię, Piotrusiu.
Trudno go nie zauważyć.
Proszę nie być zazdrosnym o Piotrusia. Przypominam, że Piotruś jest o rok dłużej w tej klasie i wcale nie jest najstarszy. Kolejny as. Szakowski. Ale panie Szakowski, co to za pajacowanie jest? Książki powinny leżeć na ławce, prawda? Co pan wyczynia? Proszę rozpakować zeszyty i książki i zachowywać się jak uczeń.
No, kolego, całej lekcji na ciebie nie mamy.
I co pan chce jak całą lekcję? Na wieszak proszę plecak.
Dajesz, Szakowski, dajesz!
Panie Szakowski, to, że ma pan nowy plecak, wcale nie oznacza, że musi pan tak popisywać. Oj, pan sobie tornistra nie zapiął i panu śniadanie wylata. Proszę teraz zapiąć plecak, usiąść jak uczeń i przygotować się do zajęć. Pajacowanie. Dobrze, wracamy do naszej lekcji. Jaha, widzę, że pan Waciak jest.
Nie Waciak, tylko Wasiak. Ja już na budowie nie pracuję.
O, osiągnąłeś wiek emerytalny?
Chyba ty.
Proszę zapisać temat dzisiejszych zajęć.
Proszę pani, proszę pani, przepraszam, że przerywam, ale chciałem tylko uprzejmie donieść, że Wojtuś nie wie, jakie mamy święto jedenastego listopada.
Wojtuś, to jest najważniejsze święto dla naszego kraju.
Ta, walentynki.
Dzień Niepodległości.
A to ja widziałem taki kurde genialny film Dzień Niepodległości, ale nie wiedziałem, że to się naprawdę wydarzyło.
Wydarzyło się.
Proszę pani, a jak doszło do tego Dnia Niepodległości?
Normalnie zapierdzielam Taki meteoryt w naszą stronę.
Jaki meteoryt, co ty mu gadasz? Uspokój się.
Taka asteroida.
Będzie się moczył w nocy, przestań.
Leci, leci, leci. No i wycisnął.
Ile razy ci powtarzałam? Uspokój się. A to też przestań. Ciesz się, że ci nerki dobrze pracują. Wracamy do zajęć.
Proszę pani, niech pani dokończy tylko o tym święcie.
Niepodległość Polska uzyskała w wyniku pierwszej wojny światowej. Zaborcy się ze sobą pokłócili, doszło do wojny, w wyniku czego Polska uzyskała niepodległość.
A na filmie było, że to Amerykanie nas uratowali.
Amerykanie dopiero pod koniec wojny włączyli się do działań zbrojnych.
A dlaczego Amerykanie nie byli w tej wojnie od początku?
Bo Amerykanie są w tych wojnach od początku, które sami zaczynają. A swoją drogą, widzę, że ciebie, Wojtku, interesuje kino historyczne.
O, tylko takie.
Znasz jeszcze jakieś filmy?
Tak, Katarzyna, Kleopatra pierwsza, Katarzyna druga, Grzmocilla trzecia.
I powiedz mi, Wojtku, te wszystkie filmy są na bazie powieści?
Ta, na bazie chłopów. Same chłopy, jedna baba.
Dobrze. Chłopcy, proszę o ciszę. Ej, wystarczy! Te wasze pogaduszki wcale nie mają sensu. Dobrze, w takim razie piszemy. Marysiu, co ty robisz?
Śpiewam sobie.
Dobrze, skoro się tak wyrywasz, nauczyłaś się na dzisiaj inwokacji?
Tak, umiem.
Proszę.
Uwaga. Jadę. Litwo! Moja ojczyzno moja! Ty jesteś jak zdrowie, kurna! Ile cię trzeba wyceniać, tym tylko się...
Dobrze, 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 dobrze. Siadaj, siadaj, dwa. Możesz mi powiedzieć, co ty robiłaś wczoraj po lekcjach?
Klatę, plecy i barki. Już biorę pięćdziesiąt na klatę.
Proszę pani, proszę tak, ja przepraszam, że jeszcze raz ośmielam się przerwać, ale chciałam tylko zaznaczyć, że jest już koniec roku szkolnego, a mamy po jednej ocenie w dzienniku. Może jakiś dyktafon?
No Adaś, czuję, że zrobisz karierę w przyszłości, naprawdę. Dobrze, skoro taka jest prośba całej klasy,
No, ja się o to prosiłem jak ło.
Jeszcze mi wszyscy podziękujecie.
wyciągamy karteczki i długopisy.
Ta, po lekcjach ci podziękuję, żebyś wiedział.
Szakowski również ze swojego nowego piórnika. Proszę się podpisać imieniem i nazwiskiem. Wszyscy.
Moment, muszę napisać kartkę, no.
Karteczki podpisane?
Może być z dziurkami taka, no nie wiem, po prostu wyrwałem taką z dziurkami, no i...
Możesz, Wojtuś, przestać już mówić?
Dziękuję. Podpisujemy karteczki. Ty, Wojtuś, nie musisz. Możesz już sobie w zasadzie ocenę wystawić. Dobrze, piszemy. Już piszę, no. Z lekka nieruchawy drwal.
Z czego?
Z lekka nieruchawy drwal
Już napisałem.
Dobrze zaczyna, kurde. Trochę moje przeciwieństwo z lekka nieruchawy.
niósł do domu drwa do rżnięcia.
O, z czego to pani czyta? To będzie chyba moje ulubione dyktando.
To jest poezja.
Tak.
Gdy nagle zobaczył przemoczoną Jagienkę,
Uuu.
Tak.
która trzepała pranie nad rzeką.
Pała jakie szy?
Kropką.
Upociła się przy tym okropnie. Dzwonek. Proszę bardzo, karteczki proszę do mnie.
No, takie dobre dyktando.
Widzimy się jutro. Proszę przygotować temat szósty, strona druga.
Ta, chyba ty.
Będę pytała.
Proszę pani, chciałem jeszcze tylko donieść, że Wojtuś śpi z mamą.
<laughs> Bartka.
Rok szkolny dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście zamykam i otwieram uroczyście wakacje dwa tysiące czternaście. Niech
Szanuj czas i pieniądze, oszczędzaj na dojazdach. Zapraszamy. Technikum Mechatroniczne, Technikum Ekonomiczne, Liceum Ogólnokształcące, Liceum dla Dorosłych, Zasadnicza Szkoła Zawodowa.
Mechatronik. Zapraszamy. Praca od zaraz, darmowe podręczniki, nowoczesne pracownie, stypendia dla najlepszych, wstęp na najlepsze uczelnie.
Technikum Ekonomiczne i ty zdasz, sto procent zdanych matur. Bankowość, ekonomia, wstęp na najlepsze uczelnie.
Liceum dla dorosłych. Za darmo. sto procent zdanych matur. Zapraszamy.
Zasadnicza Szkoła Zawodowa. Kształcimy w różnych zawodach. Wybierz poszukiwany na rynku pracy zawód operatora obrabiarek, a otrzymasz stypendium, darmowe książki.
Szanuj czas i pieniądze. Oszczędzaj na dojazdach. sto procent zdanych matur. Liceum Ogólnokształcące w Solcu Kujawskim. Zapraszamy.